Żyjemy w świecie, który zmienia się z dnia na dzień. Wpływ na nas mają przede wszystkim nowoczesne technologie, które z jednej strony ułatwiają nam życie, a z drugiej kradną czas przeznaczony na relaks i aktywny wypoczynek. Jeśli dodamy do tego niepewność ekonomiczną i konieczność ciągłego podnoszenia swoich kwalifikacji, okaże się, że człowiek dwudziestego pierwszego wieku zmuszony jest funkcjonować w stanie nieustannej koncentracji i permanentnego stresu. Nic więc dziwnego, że alkohol staje się doskonałym sposobem na szybkie odreagowanie negatywnych emocji. Niestety substancja ta, dostępna w każdym prawie sklepie, może stać się źródłem poważnych problemów.
Żyjemy w czasach, w których tempo życia jest bardzo szybkie. Otoczenie, pracodawcy, ale także rodzina wywiera na nas ogromną presję. To jest presja na sukces, presja na wygląd, przepotężna obecnie. Presja w bardzo wielu dziedzinach życia i często te wymagania są ze sobą sprzeczne. Nie jesteśmy w stanie im podołać. Nie mogę być jednocześnie wzorową matką, strażniczką domowego ogniska, poświęcającą się rodzinie i kobietą robiącą karierę, zdobywającą tytuły naukowe, zarabiającą duże pieniądze i rywalizującą z mężczyznami, bo mam wrażenie, że też poniekąd się tego od kobiet oczekuje. Trzeba na coś się zdecydować, a nie wszyscy jakby mają świadomość tego, że do nich należy wybór, że można wybierać. I przy tym całym tempie życia istotna jest jeszcze jedna sprawa. My chcemy, żeby wszystko działo się szybko. Więc jeśli ja staram się, intensywnie pracuję w jakiejś dziedzinie, tak? Męczę się, przeżywam frustrację, niepokoje, stres, ogólnie rzecz mówiąc, to szukam szybkiego środka, żeby ten stres złagodzić. To nie jest tak, że ja pracuję tydzień i potem mam pełne dwa dni na relaks. Nie, ponieważ jeśli pracuję, to te dwa dni to jest czas wytężonej pracy w domu. Wtedy nadrabiam zaległości wynikające z nieobecności w relacji z dziećmi, z mężem, z takim zwykłym codziennym prowadzeniem domu. I co? Jak się nie wyrabiam, to narasta we mnie przygnębienie. Jak ja mogę szybko sobie zmienić nastrój?
No dobra, jako kobieta mogę sobie kupić coś ładnego, tak? No ale to pochłania dużo pieniędzy. Znacznie częściej ludzie wybierają po prostu środki chemiczne, tak? Wybierają alkohol, bo jest najłatwiej dostępny. Lampka wina wieczorem, butelka piwa wypita do telewizora, mecz wspólnie obejrzany z mężem, integruje rodzinę, ale jeśli to wszystko wejdzie w taki trwały nawyk, może stać się niebezpieczne. To znaczy, jeśli moim jedynym sposobem na redukcję stresu i poprawę nastroju stanie się używanie alkoholu, to rzecz jasna, że wcześniej czy później ja się od niego uzależnię. I, i na to nie ma lekarstwa. Też jest tak, że tempo życia powoduje ogromne zmęczenie. Nie wiem, czy pan również ma takie odczucie, że my wszyscy chodzimy cały czas zmęczeni, budzimy się zmęczeni. Funkcjonujemy w świecie wysokich technologii. Bez przerwy mamy do czynienia właściwie już teraz w każdym miejscu z elektroniką. Zapominamy o tym, że jesteśmy częścią natury, że obowiązuje nas rytm dobowy, że ludzki organizm potrzebuje czasu do tego, żeby się zregenerować, potrzebuje się wyspać, potrzebuje ciemności najzwyczajniej w świecie. Jeśli do końca siedzimy z telefonem, robimy coś na komputerze, niektórzy wciąż jeszcze oglądają telewizję do późna w nocy, to mózg odbiera to jako stan czuwania taki w ciągu dnia i, i dostosowuje się do tego. On się męczy. Męczy się, produkując różnego rodzaju toksyny, które osłabiają nas, zatruwają organizm. I znowu bardzo często środkiem na to zmęczenie, takie zmęczenie wynikające z braku umiejętności odpoczywania, staje się alkohol, bo jest łatwo dostępny i bardzo szybko działa. Rzeczywiście odpręża, rozluźnia, powoduje, że zostaje zniesiona kontrola, człowiek czuje się swobodniej. I mimo, że doraźnie pomaga, na dłuższą metę jest niebezpieczny. Jeśli moją pierwszą myślą po przyjściu do domu jest zrobienie sobie drinka, jeśli nie potrafię zasnąć bez mojej porcji alkoholu, jeśli robiąc różne rzeczy w ciągu dnia myślę o tym, kiedy wreszcie przyjdę do domu i będę mogła wypić moją porcję, wtedy należy się poważnie zastanowić, czy nie jest to aby już bardzo szkodliwy nawyk. Uzależnienie to jest kwestia przystosowania organizmu do alkoholu. To można badać na wiele sposobów. Natomiast niewątpliwie to jest nawyk, którego konsekwencje mogą być dla nas zgubne.
Co więc zrobić, by nie poddać się uzależnieniu? Odpowiedź nie jest prosta. Na początku powinniśmy uważnie obserwować swoje zachowanie, zwracając uwagę na sposób, w jaki się relaksujemy, odpoczywamy, zapominamy o problemach. Czy aby to zrobić, potrzebny jest nam alkohol? A może wystarczy zwyczajny spacer?
Programy poświęcone profilaktyce alkoholowej oglądać można w podlaskich sieciach telewizji kablowej, na stronie internetowej t v bialystok kropka p l i Studio T V Dialog, wordpress kropka com, a także na stronie Urzędu Miejskiego w Białymstoku oraz na portalu społecznościowym Facebook, YouTube, Vimeo i Twitter.